No to nagrywanie jest piątego marca. Za jakieś dwie godziny będę prowadzić zajęcia, warsztaty z dobrego samopoczucia. No i mega, to jest coś, co w zasadzie naprawdę spełnia człowieka, bo dobre <laughs> samopoczucie jest bazą. Jak ty wiesz, jak do tego powracać, to, to w zasadzie wszystko, czego trzeba, no to jest podstawa, nie? Dobre samopoczucie, dobry stan, swoboda, a wyrażenie siebie. Widzisz, naturalnie przychodzi ten głęboki oddech, relaks. Wszystkie jakieś napięcia, procesy puszczają. Pogłębia się samoświadomość. A. No i to jest autentycznie, nie? Styl życia. Coś, co przede wszystkim robisz dla, e, dla siebie samego. A, no i też w tym stanie właśnie, w tym prawdziwym stanie. A wiesz, że to jest coś, co, co jest prawdziwą naszą ścieżką. To jest ta podróż. To jest stan, w jakim podróżujesz. To jest ta jakość, a, która przejawia się w twoim istnieniu. Bo jak się dobrze czujesz, to jesteś obecny. Nie jesteś w tej głowie, w tych programach, wyobrażeniach, które ciągle próbują mówić ci, co masz robić. I to jest ten dostęp do mądrości w nas, w którym a, no już pojmujemy, jesteśmy jak tacy buddowie na planecie. Istoty, które już są przebudzone duchowo, czy energetycznie i widzisz i wiesz, co to znaczy, opisując swoje stany, i że jesteś w stanie podać te prawdziwe definicje, tak, duchowości, przebudzenia, mądrości, samoświadomości. Przez to, że samo poznajesz siebie w każdym momencie, jak idziesz spać, jak się budzisz, czujesz siebie, jesteś ze sobą na dobre i na złe i coraz bardziej to wszystko ci się układa. Widzisz tą całość. Właśnie zobaczcie, gdzie tutaj jesteśmy. O, przyroda. Cudownie. To jest Góra Witosza w Staniszowie. Taki widoczek. Piękniutki.
No i widzisz, i jak mówię coś, też mam świadomość, że mówię też do ciebie, do twojej duszy, do tego stanu, w którym jesteśmy tym samym kreatorem, który się tutaj od zawsze przejawia we wszystkich niezliczonych formach, kształtach, kolorach i częstotliwościach. No i zaczyna się, widzisz, ten, to roztapianie tego lodu ignorancji. No i są konkretne przemiany, wiesz, to co już doświadczyłem czy doświadczam na poziomie duchowym. To jest tak niesamowite oczyszczenie. To jest tak, jakbyś miał dostęp do świadomości przedwiecznych, które się łączą też ze świadomościami, które tutaj żyją przez tysiące milionów lat. I one się też potrafią dzielić sobą tą esencją w ogóle istnienia. Czujesz, jak te fraktalne struktury, jak one się rozgrzewają. I w zależności od energii, wiesz, za każdym razem, jak jest nieco inna już energia, nieco wyższa, jakie już nowe obszary zaczynają się pojawiać przed istotą, która już w tych świadomościach, czyli w tej świadomości głębszej, tej bliżej centrum, tam gdzie jest zawsze, widzisz, gorąc, no jest, jest tak jak galaktyka, centrum, serce galaktyki. Jak ty w niej jesteś, to, a, to odczuwasz po prostu błogość, która jest naturalnym stanem. Widzisz, ludzie, którzy tego nie czują, są jeszcze załączeni w programach, są podłączeni pod jakiś system, programator, tak, który im mówi, kim są, co powinni robić, jak zachowywać się. I taki człowiek nieświadomie pod to się podłącza i on przez to nie wie, co mówi, on tylko powtarza, nie? Odtwarza. I widzisz, i to jest, to jest mega, nie? Że wiesz, ja też byłem programem, <laughs> jakimś nieświadomym bytem, który jednak miał w sobie tą moc i pragnienie bycia sobą, odkrycia prawdy. I to jest największa wartość w ogóle w życiu dla każdej istoty. Prawdziwość. To jest droga, która, w której ty kreujesz rzeczywistość, wszechświat dosłownie. Bo ty przejawiasz się z wolności, więc, więc naturalnie wszechświat przejawia się poprzez ciebie wtedy łatwiej, tak? Bo nie robisz już oporu. Nie robisz tak, że funkcjonujesz w wyobrażeniu, w programie, że nie widzisz wtedy, że coś już się już zmienia, bo tu zmiany są całkowicie. Ja nagrywając ten film, ja zupełnie nie, nie potrzebuję wiedzieć, co ja powiem zaraz, co się stanie. To po prostu się dzieje. I widzisz, i wydarza się. Tak jak właśnie <laughs> to nagranie, tak jak życie. Wiesz, jak ja dbam o, o stan, to widzisz, to jest cały czas przygoda, cały czas poznawanie nowych, nowych części siebie w rzeczywistości. I mogę nawet się zgubić, tak? Bo mogę nie wiedzieć, gdzie jestem, ale to wszystko, wiesz, jest przygodą. A, także zostawiam Cię tutaj z inspiracją w równoległym wszechświecie, w którym już razem żyjemy, współistniejemy i Wiesz, świadomość tego, zobacz, tworzy piękną przestrzeń na mądrość naszą, na rozkwit mądrości, na takie organizowanie się z wnętrza, ze wspólnego mianownika, odkrywanie tego, że skoro jesteśmy wszyscy tym samym, to jaki tu jest potencjał. I oczywiście też to jest uwolnienie się od naiwności, od wyobrażeń, że zaraz wszyscy to zrozumieją, bo przecież też sam wiesz, jak funkcjonowałeś wcześniej, jak byłeś zlękniony, jak trwałeś w uprzedzeniach, w osądach, ocenach, tak jak sam oceniałeś, jak byłeś zamknięty poznawczo i wtedy już jest ta sztywność, to takie zamrożenie i taki człowiek nie wie, co robi, jest zamknięty i chce mieć po prostu też święty spokój, żeby wypocząć, żeby poczuć się znowu bezpiecznie. I teraz jak to widzisz, to zdajesz sobie sprawę, że ten przekaz, mimo że jest do wszystkich, że on wypływa tak, że każdy tak naprawdę to czuje, to na ten moment, wiesz, jest jakieś może niewielkie grono zawsze ludzi, reprezentantów, tak, którzy są jakby odpowiednio rozgrzani, którzy się chociażby potrafią werbalizować już to, nazywać, czy robić, przejawiać się z tego stanu, może już prowadzą jakieś warsztaty, działania. I wiesz, i w ten sposób, jak gdzieś rozpoznajesz inną istotę o podobnym, wiesz, takim rezonansie, to to jest wow, to jest ten stan, w którym czujesz, czy coś razem macie do zrobienia, nie? Czujesz, jaka nowa energia piękna się też z tego wyzwala, jak od razu powoduje, że czujesz, że pojawia się jakaś nowa baśń, nowa narracja, nowa energia, nowa jasność, nowa przestrzeń. I właśnie w ten sposób się to zaczyna. Nie od razu, że wiesz, próbujesz wszystkich przekonać, mówić, hej ludzie, przebudzajcie się, nie? Okej, to się dzieje samoczynnie, zaufaj, nie? To jest to zaufanie, nie potrzebujesz, wiesz, nikogo przekonywać, bo to wtedy, wiesz, świadczyłoby samemu, jeszcze jesteś nieprzekonany, jeszcze jesteś w jakimś okresie dojrzewania, że już chcesz wszystko naraz, od razu, nie? To jest jeszcze takie ego, które jeszcze tam, wiesz, są pewne jakieś stare czasami tryby i wiesz, i fajnie jest to czuć. Tak z energii też ojca, takiego praojca, nie? Który też się przebudza w tobie, pramatki, która ma tą miłość bezwarunkową i, i po prostu e, wiesz, <laughs> dbasz o to, że jak wiesz, że nie czujesz się dobrze, nie czujesz tej błogości, to znaczy, że coś tam jeszcze się załączyło, jakieś, jakieś usztywnienie, jakieś wyobrażenie, e, które gdzieś tam uzewnętrznia ci tą e, świadomość. A natomiast jak czujesz spełnienie już, czujesz tą błogość siebie samego, to czujesz, jak ta świadomość też jakby jest w tobie, przejawiasz się w pełni, tak, kompletności. I ta kompletność sprawia, że ty rezonujesz z innymi istotami, które też na tym odpowiadającym ci poziomie już, już są, znajdują się, przejawiają i, i możecie się odnajdywać w polu intuicyjnie, duchowo, przez to, wiesz, możesz nie wiedzieć, że za chwilę na przykład spotkasz jakąś właśnie istotę, tak, która już, już jest, zbliża się do ciebie, już gdzieś w pole powoduje, że ona podejmuje jakieś decyzje, działania, których też może do końca jeszcze nie wie, ale kierując się dobrym samopoczuciem właśnie wybierasz, wybiera wtedy najlepiej.